Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj filmik z unboxingiem mojego zamówienia z katalogu numer sześć, czyli tak szybciutko złożyłam zamówienie i od razu przed świętami zdołałam odebrać. I <laughs> taki mały bonusik, w tym sensie, że w ostatni dzień katalogu numer pięć złożyłam jeszcze takim rzutem na taśmę zamówienie na jednego z członków rodziny, zamówienie z katalogu numer pięć i na koniec taki będzie mini unboxing również tego zamówienia, bo chciałam tam zwrócić uwagę na pewne rzeczy. Rozpoczynam <laughs> już unboxing. Przypominam jeszcze tylko, że link do zakupów dla klientów jest pod filmikiem jak zwykle i tam również link do formularza, jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale i chciałby zarejestrować się w klubie Oriflame. Zamówienie moje z katalogu numer sześć, pierwsze, za sto czterdzieści osiem punktów. I tutaj już rozpakowuję. Całkowicie niespodziewanie zamówiłam takie rzeczy, których nie miałam w planie, a to dlatego, że firma zrobiła taką bardzo ciekawą, bardzo dobrą i bardzo interesującą dla mnie promocję, mianowicie jeśli chodzi o NovAge, kosmetyki profesjonalne z serii Proceuticals NovAge. Tutaj te papierki wyrzucam. I co mam na wierzchu? Na wierzchu mam wodę perfumowaną Amber Elixir za dziewięć dziewięćdziesiąt. Tak tanio. Dlaczego? No, dlatego, że zaprosiłam do klubu Oriflame jedną osobę, która złożyła zamówienie w programie Witamy, czyli na ponad pięćdziesiąt punktów i wtedy ja jako osoba zapraszająca mam możliwość zakupu w cenie takiej bardzo, bardzo promocyjnej, czyli za dziewięć dziewięćdziesiąt wodę perfumowaną, tym razem Amber Elixir. Zresztą bardzo dobrą od wielu lat w, w naszej ofercie. Seria Amber Elixir, tutaj jestem przygotowana, składa się z trzech wód perfumowanych. Niemniej ta właśnie oryginalna, czyli ta pierwsza Amber Elixir w takim brązowo-miodowym opakowaniu cieszy się najwi-, największym powodzeniem. Więc jest to taki prezent bardzo dobry ze strony, ze strony firmy. Kolejne, kolejne rzeczy, które tutaj, nie kosmetyki, ale suplementy diety, które na wierzchu tutaj leżą mojego zamówienia, to jest omega, omega trzy. Katalog po katalogu, czyli w katalogu numer pięć kupowałam w ofercie trzy plus jeden gratis astaksantynę. W tym katalogu, w katalogu numer sześć kupuję kwasy omega trzy. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że no jest bardzo dobra oferta. To znaczy, jeżeli nigdy nie kupowałaś suplementów diety omega trzy, astaksantyny, czy witamin, czy minerałów w naszej firmie, to tylko chciałam zaznaczyć takie dwie ważne rzeczy. Jeżeli chcesz kupić te suplementy diety, kwasy omega trzy, nie będę się tu w tej chwili rozwodziła, <laughs> czy są istotne w naszej diecie, czy nie, bo myślę, że każdy z nas wie, że owszem, tak. Natomiast jeżeli chcesz kupić te suplementy diety, kwasy omega trzy w cenie jakby najtańszej rynkowej, to oczywiście w Oriflame ich nie kupisz po takiej niskiej cenie. Natomiast kupisz w cenie bardzo dobrej, adekwatnej do ich jakości. Nasze suplementy diety sygnalizuję i tutaj opis w przewodnikach Wellness i na stronie Wellness by Oriflame. Tam można doczytać wszystkie istotne informacje, ale najważniejsze jest takie, że przede wszystkim nasze suplementy diety omega trzy mają certyfikat, tak zwany certyfikat F O S. To jest certyfikat, tutaj może po-, pokażę tak troszeczkę w zbliżeniu, to jest ten granatowy, taka łódeczka granatowa, czyli Friend of the Sea, założony i zarządzany przez ekologów. To jest system certyfikacji zrównoważonego rybołówstwa i akwakultury. To jest jedna rzecz, <laughs> także, ale bardzo, bardzo istotna i nie każda firma, naprawdę tak naprawdę niewiele firm może się poszczycić takim certyfikatem. Certyfikat jest przyznawany raz na trzy lata nielicznym firmom, które spełniają te, te warunki, czyli połów ryb i ryby i pozyskiwanie ich, pozyskiwanie kwasu omega trzy z tych połowów musi spełniać ściśle takie bardzo wysokie wymogi, standardy, żeby jak najmniej szkodzić, nie naruszać jakby środowiska naturalnego, no morskiego w tym, w tym, w tym wypadku. I raz w roku taka firma, tutaj sobie też to, bo to jest bardzo, bardzo istotne rzeczy są, taka firma, która ma przyznawany ten certyfikat, może spodziewać się raz w roku również audytu ze strony właśnie tej organizacji, czyli organizacji F O S. Oriflame i ze swoimi kwasami omega trzy może się tym szczycić. Co więcej, bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Te kwasy omega trzy, które są tutaj w naszych suplementach, i dlatego ja je kupuję i kupuję je w takiej ilości, <laughs> spożywam naprawdę systematycznie. Połowy są na Atlantyku z bardzo drobnych, bardzo drobnych ryb. Oczywiście jest to ważne, dlatego że im, no, morza i oceany są zanieczyszczone. Ryby długo żyjące są po prostu nafaszerowane różnymi nieprzyjemnymi rzeczami, no bo pływają w tej, nazwijmy to, wodzie morskiej, a bardzo często, rzadko kiedy to jakby często przypomina to zupełnie co innego. Natomiast jest jeszcze bardzo, bardzo ważna rzecz i o tej rzeczy oczywiście się możemy dowiedzieć przede wszystkim też takich bardzo dużych szczegółów w tej naszej literaturze klubowej i informacji. I bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o kwasy omega trzy w Oriflame dostępne. Pięcioetapowy proces oczyszczania e, oleju. Także to, co my tutaj mamy w tych naszych kapsułkach, to jest już taka po prostu wisienka na torcie, tak? Także nie szukajmy najtańszych, tak proponuję, suplementów diety, ale starajmy się w ramach naszego budżetu jednak zwrócić uwagę na, na jakość i sposób pozyskiwania ryb i później jakby produkcji samego, samej technologii produkcji tych suplementów. Ja tylko zasygnalizuję, bo tutaj sobie przeliczyłam, oczywiście ja to wiem, że te suplementy są dobre i cena w takiej ofercie trzy plus jeden gratis jest bardzo dobra. I tutaj tylko chciałam sobie to przeliczyłam, żeby jakby uświadomić <laughs> każdej, każdej osobie, która jeszcze nie kupowała tych suplementów, że w momencie, kiedy ta oferta jest trzy plus jeden i w promocji, jedna taka, jedno takie opakowanie, czyli sześćdziesiąt kapsułek, kosztuje czterdzieści złotych, tak? Czyli kupując cztery, płacimy czterdzieści złotych za jedno średnio, czyli trzy plus jeden gratis, tak, tak wychodzi. I to nam daje pięćdziesiąt jeden punktów yy, tak zwanych premiowych, klubowych. Czyli tak naprawdę od razu mamy możliwość yy, korzystania z dodatkowych yy, promocji, tak zwanych zrób zamówienie za pięćdziesiąt punktów i na przykład jakaś woda perfumowana, jakiś kosmetyk z reguły bardzo dobry jest, jest dostępny wtedy w bardzo niskiej cenie, około dwudziestu czy trzydziestu złotych. Zwracam na to uwagę i naprawdę szczerze zachęcam do skorzystania z tej promocji w katalogu numer siedem. I jak kolejne osoby być może <laughs> zaczną składać zamówienia właśnie w okresie tym poświątecznym, po świętach Wielkiej, Wielkiej Nocy. I co tutaj mam dalej? I to jest ta właśnie niespodzianka, zupełnie niespodziewanie, ale z chęcią skorzystałam z, z takiej promocji, którą firma zrobiła, zresztą bardzo dobrej. Na co jest ta promocja? Ja tutaj nie będę odpakowywała tych, tych kosmetyków, to jest witamina C, roztwór, dziesięcioprocentowy roztwór witaminy C, ponieważ ni mniej, ni więcej nagle okazało się, że firma zrobiła, obchodzimy tej wiosny jeden rok naszej takiej no, wiodącej marki NovAge Proceuticals i z okazji tej, rocznicy jest bardzo dobra promocja. Tutaj widzimy ceny na tej ulotce, ceny klienta, więc nasze ceny są o dwadzieścia procent niższe i takie hity jak retinol, <laughs> witamina, roztwór dziesięcioprocentowy roztwór witaminy C i ampułki peptydowe są w bardzo, bardzo dużej promocji. Można kupować jedną sztukę, można kupować dziesięć <laughs> opakowań. Wybór należy do Ciebie. I ja po prostu takim rzutem na taśmę naprawdę zakupiłam dwa opakowania witaminy C, bo w tej promocji w cenie klubowej ta nasza witaminka C, czyli cztery takie opakowania, raz, dwa, trzy, cztery, cztery takie opakowania na miesięczną kurację, tak naprawdę też nie tylko rozjaśniającą przebarwienie, ale też odmładzającą, mamy w cenie stu trzydziestu dziewięciu złotych za opakowanie. Bardzo, bardzo dobra cena. Na rynku wysokiej jakości y, witamina C dwieście trzysta złotych za kurację taką miesięczną. Przypominam, że mamy innowacyjne opakowanie witaminy C polegające na tym, że każda tygodniowa kuracja jest oddzielnie zapakowana i jakby aktywuje się ją każdą oddzielnie, więc y, można przerwać po tygodniowej kuracji na przykład y, z, i nie szkodzimy <laughs> pozostałym opakowaniom, tak, ponieważ aktywacja następuje po przyciśnięciu opakowania, po przyciśnięciu dozownika i wymieszaniu proszku z witaminą C z serum takim łagodzącym. Bardzo dobra, bardzo unikalna rzecz. Zachęcam. Retinol, witamina C i ampułki peptydowe. Ja kupiłam dwa <laughs> opakowania e, roztworu witaminy C. Polecam. Kolejne rzeczy, same hity od razu na początku tutaj tego, na wierzchu tego katalogu <laughs> zamówienia mojego. I tutaj zamówiłam, tak jak zapowiadałam, gdzie jest reszta? Te próbeczki, z, ponieważ nowa seria wegańska będzie się pojawiała w, w Oriflame. W katalogu numer osiem i w katalogu numer siedem na stronie chyba sześćdziesiątej którejś są te ampułki, są te próbeczki tych produktów już tak do kupienia, tak żebyśmy mogły sobie je wypróbować. Trzech, próbeczki trzech kosmetyków. Nawilżający krem żel i uwaga, otwarcie uroczyste.
Praktycznie bezzapachowy, lekko taki seledynowy kolor, jedwabista konsystencja. Przypominam, że mają certyfikat ten znaczek kosmetyków wegańskich, także dla wszystkich tych osób, dla tych wszystkich tych dziewczyn, które, e, które, które zwracają na to uwagę. Maska rozgrzewająca, której no nie będę teraz otwierała, bo to po prostu, by, znaczy próbeczka maski rozgrzewającej, oczyszczającej, takiej dwudziestominutowej. I gdzieś tutaj dalej powinna być jeszcze jedna próbeczka, taka właśnie brązowa, kremowej bazy udoskonalającej. I, i jak ją dokopię się tutaj do niej, to, to oczywiście ją pokażę. Co dalej? Woda perfumowana toaletowa Eclat Femme Weekend. Bardzo dobrze znana, bardzo lubiana, w bardzo dużej promocji w katalogu, w katalogu sześć. I tutaj już sygnalizuję, więc nie mogło jej zabraknąć w tym moim zamówieniu, czyli cena klienta trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, brzoskwinia prowansalska, biała frezja, piżmo. Kto by nie chciał, także ja już zamówiłam i w moim zamówieniu już się ona znalazła. I kolejne, kolejne kosmetyki. Tutaj sporo mam, to jest, <laughs> jeśli chodzi o takie drobiazgi, mydełka, które często się pojawiają w moim zamówieniu. Tutaj taką specjalistką od, od, od zamawiania tych mydełek jest moja mama, więc one oczywiście w takich cenach super promocyjnych pojawiają się w, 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 w tych katalogach, mini katalogach z ofertą do, dodatkową, wyprzedażową. Tu są te kremy, jest jeszcze właśnie o taki krem balsam z, z żurawiną, o tutaj mam go już. Z reguły, znaczy różnie jest z tymi promocjami w tych ofertach dodatkowych, natomiast często zdarzają się rzeczywiście bardzo dobre ceny i to jest, dotyczy na przykład, to jest właśnie <laughs> specjalistka moja mama od wyhaczania takich, takich ofert. Ten balsam jest za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w cenie klienta, a cena regularna dwadzieścia jeden złotych. No więc powiedziałabym, że, że różnica w cenie jest bardzo duża. To samo dotyczy tych mydełek. O, tutaj zamówienie zamówiłam ja z kolei, żeby dokonywać perfekcyjnego makijażu ust przed nagrywaniem filmików. Pędzelek, bo też jeszcze w promocji z tych nowych, które się, z tych nowych, które się pojawiły.
Love Nature. Kup dwa taniej i w tym momencie ten dosyć duży, bo to jest pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, za sześć z groszami, jeżeli się kupuje dwie sztuki takiego, takiego produktu, to jest pokrzywa i, i, i cytryna, czyli do włosów ze skłonnością do przetłuszczania się. O właśnie, <laughs> z oferty świątecznej kremik w bardzo niskiej cenie. Kremy, regularna cena dwanaście dziewięćdziesiąt, a w ofercie tej w tym mini katalogu za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dla klienta, pięć złotych dla klienta i tutaj jest y, kupiony. Oprócz tego jeszcze jedno mydełko i jeszcze jeden y, taki kwiatowy o zapachu. Y, kilka katalogów temu był, był jakby wprowadzone były te produkty, więc ten kremik do, do rąk również za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj już się dokopuję wreszcie, o, do tej, do tych próbeczek. One są dwie oczywiście. Tutaj je wyjmę, ponieważ dwie sztuki zamawiałam i jedną otworzę, bo też jestem ciekawa jakby tej, tej bazy, tej bazy rozświetlającej, jak ona, jak ona się prezentuje, jak to wygląda. Aha, uwaga, uwaga, to jest taki kolor, czyli troszeczkę z, z wyglądu, z wyglądu przypomina e, podkład po prostu, nie mniej, nie mniej, nie więcej. Tutaj postaram się pokazać takim cielistym, bo praktycznie nie widać na mojej dłoni, w cielistym takim odcieniu i rzeczywiście z, po rozprowadzeniu właściwie się staje niewidoczna, natomiast zostaje, zostaje taki połysk. Mam nadzieję, że to w tej chwili widać, tak żeby, no, próbuję zaprezentować to tak, żeby, żeby było widać jakby odblask odpadającego jakby światła i rzeczywiście ten, ten połysk jest, jest jedwabiście gładziutka. Niewielka ilość bardzo szybko się rozprowadza. Naturalny taki lekki zapach, bo no, musi być naturalny, skoro kosmetyki są wegańskie, no to po prostu tam nie ma żadnych e, praktycznie dodatków takich, e, których no, nie lubimy w kosmetykach, a których często są i często muszą też, też być. Fajna, ciekawa, fajna, ciekawa sprawa.
Zapach delikatny, naturalny, no takich po prostu składników, które są tam. Baza udoskonalająca, błyskawiczny efekt perfek-, perfekcyjnej skóry, jak po nałożeniu makijażu. I tutaj powiem, że chyba ta obietnica będzie sp-, jakby spełniona. Oczywiście tutaj nie ma silnego krycia takiego, tak jak jakby jakiejś niedoskonałości, ale te, te osoby, które nie chcą albo nie muszą, nie mają takiej potrzeby, no to myślę, że, że taka, że taka baza u-, udoskonalająca, zwłaszcza w okresie wakacyjnym, no będzie starczy za, za, za podkład taki tradycyjny. Także zwracam uwagę na ten produkt, czyli kremową bazę udoskonala-, udoskonalają-, udoskonalającą. Tutaj przepraszam, troszeczkę się za język mi się zaplątał. Jeszcze jedna próbeczka, bo dwie próbki zamawiałam każdy z tych, z tych produktów. I tutaj katalog numer siedem. Oczywiście pamiętamy, czy pamiętajmy, że katalog numer sześć kończy się we wtorek i katalog numer siedem, czyli ten, który trzymam w ręku, rozpoczyna się w środę. Czyli katalog numer sześć zaczął się we wtorek i skończy się we wtorek, a katalog numer siedem, nowość, rozpocznie się w środę i tutaj, yy, och, bardzo pięknie to wygląda, słuchajcie, czyli <laughs> składamy zamówienie w katalogu sześć, żeby dostać taki zestaw próbeczek nowej serii pielęgnacyjnej wegańskiej Oriflame. Bardzo pięknie się to prezentuje. Kalendarzyk, oczywiście katalog wyprzedażowy i jeszcze mam pewnie po raz ostatni w wydaniu papierowym magazyn Business and Beauty i dużo, dużo różnych ciekawych informacji i między innymi, kto był na specjalnym szkoleniu Oriflame, to wie, że będą się pojawiały nowe produkty Wellness by Oriflame i o tym też jakby na moim kanale będzie można usłyszeć. I kończąc już to zamówienie, unboxing tego zamówienia, oczywiście jeszcze pakiet pięciu katalogów, które zamówiłam. Także dużo, dużo tutaj różnych rzeczy. Odłożę je troszeczkę z boku. I w środku specyfikacja, tak? Już nie faktura. Pamiętamy o tym, że nie dostajemy faktury, tylko taką specyfikację produktów, które, które są w, pacz-, w paczce. A jeżeli ktoś chce y, mieć fakturę, taką z numerem faktury, z numerami kontów, z, z, numerami, z numerem kont, konta do, do spłaty, no to musi pobrać fakturę elektroniczną na, na swoim profilu. Tutaj na chwilkę zniknę, <laughs> przepraszam, ale już po prostu też nie chcę, chcę w miarę tak szybko, szybko przejść do właśnie do tego zamówienia ostatniego, w ostatni dzień, ostatni moment katalogu numer pięć. Ostatniego dnia składałam, odebrałam w środę, a kolejne zamówienie odebrałam w czwartek już z tego katalogu sześć. Czyli tutaj jeszcze piąteczka, małe zamówionko z piąteczki, ponieważ uświadomiłam sobie, i proszę, tutaj tak wygląda to moje zamówienie z katalogu numer pięć, znaczy moje. Jest to zamówienie złożone na jednego z członków rodziny, który <laughs> obchodził urodziny w kwietniu. Ja się bardzo tak jeszcze szczypałam, zastanawiałam, czy zamówić, bo już raz w swoim pierwszym zamówieniu zamówiłam właśnie korzystając z promocji trzy plus jeden gratis astaksantynę. I w związku z tym, że postanowiłam na wiosnę zrobić sobie taką silniejszą kurację astaksantyną, no to po prostu dosyć szybko to wszystko będzie znikać, te tabletki astaksantyny. Astaksantyna, najsilniejszy przeciwutleniacz aktualnie przebadany, także bardzo, bardzo polecam i to jest hit sprzedażowy Oriflame. W takiej cenie, w jakiej możemy ją kupować w, w tej promocji trzy plus jeden gratis, no to to jest rzeczywiście y, dobra cena, pomimo tego, że ona w dalszym ciągu jest wysoka, czyli tutaj jakby sześćdziesiąt złotych wychodzi za jedno y, opakowanie, ale kupiłam tę astaksantynę, ponieważ przypomniało mi się, że przecież w związku z tym, że na jednego z członków rodziny to zamówienie składałam i w kwietniu, mamy kwiecień, więc można skorzystać również z oferty, znaczy w każdym miesiącu można skorzystać z, z, z oferty urodzinowej i ja stwierdziłam, że skoro tak, skoro i tak mam ym, złożyć zamówienie jeszcze jedno, to złożę właśnie na to konto i po prostu wykorzystam ofertę urodzinową na moje jakby ulubione, <laughs> ulubione produkty do pielęgnacji, kosmetyki do pielęgnacji włosów i rąk. Mamy szampon, mamy odżywkę, mamy mydełko oczyszczające i krem, krem do rąk. I to jest ten zestaw w ofercie urodzinowej. Jeżeli masz urodziny w danym miesiącu, można kupić raz, dwa, trzy, cztery, cztery elementy za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie jeden, cena regularna jednego produktu wynosi ponad trzydzieści złotych, więc czasami jak jest w promocji, to za dwadzieścia kilka złotych można kupić jeden produkt, a nie cztery. Więc astaksantyna w promocji Beautanicals, zestaw pielęgnacyjny do włosów w ofercie urodzinowej za niecałe trzydzieści złotych i oferta reaktywacyjna, no bo jeżeli klubowicz przez dłuższy czas nie składał zamówienia, to później jak się zaktywizuje, to, to zawsze coś tam przy, przy zamówieniu za minimum pięćdziesiąt punktów można liczyć na jakiś drobny prezent czy, czy dużą promocję. I tutaj ja skorzystałam z takiej promocji na Tender Care za dwa złote z, z groszami. Tender Care u mnie, tak jak jestem w klubie Oriflame od X lat, od początku, kiedy firma jest, Tender Care po prostu towarzyszy mi no właściwie każdego, każdego dnia. W związku z tym, że to było zamówienie z katalogu numer pięć jeszcze, no to taki zestaw materiałów drukowanych na katalog sześć, <laughs> czyli ten, który teraz funkcjonuje. No i, no i po prostu specyfikacja, lista produktów, które w takim zamówieniu się znajdują. I już kończąc, yy, mam nadzieję, że tutaj zauważyłyście, zauważyliście, yy, z tyłu stoją za mną właśnie te yy, ampułki yy, peptydowe, które się znajdują w, w promocji w katalogu numer sześć na, z okazji pierwszej rocznicy naszej, naszej serii NOVAGE Proceuticals. Zwracam na to uwagę, żeby w okresie poświątecznym już, jak już <laughs> wrócimy do naszych codziennych, jakby, no, codziennego, codziennego życia, żeby skorzystać po prostu z tej, z tej promocji. To tyle. Dziękuję bardzo. Wesołych świąt i zapraszam do subskrypcji mojego kanału wszystkie nowe osoby. Dzięki.